Witamy w kolejnym odcinku naszych szkolnych wiadomości z TV.
Dziś przedstawimy Wam uroczyste obchody Święta Niepodległości, które odbyły się w naszym mieście i w naszej szkole.
W sumie trwały one przez 3 dni, 10, 11 i 12 listopada.
Na początku klasa druga C przygotowała spektakl, który odbył się w Zbąszyńskim Ośrodku Kultury.
Nad przedstawieniem czuwał wychowawca klasy pan profesor Tomasz Śliwa.
W dwóch wrogich sobie szańcach patrzymy śmierci w twarz, w okopach pełnych jęku, wsłuchani w armat huk. Stoimy na wprost siebie, ja wróg twój, ty mój wróg. Las płacze, ziemia płacze, świat cały w ogniu drży. W dwóch wrogich sobie szańcach stoimy, ja i ty.
A potem naiwni Polacy, już nam niepotrzebni, będą w sposób odpowiedni potraktowani, to znaczy bezlitośnie germanizowani.
I rusyfikowani.
A gdzie mityng się odbędzie? Może przy tej kurzej grzędzie?
Nie, na wrzosowisku, przy tym starym palenisku.
Tam będzie Piłsudski wojak, zaprawiony w srogich bojach. Wróg nasz nieprzejednany, w proch zniweczy nasze plany.
Nie kracz tych rosyjskich gburze.
Zmykaj stąd, pruski kocurze.
Co świetne, to szpećmy, co szpetne, tym świećmy, więc lećmy i strach po świecie rozniećmy.
Jeśli wam życie miłe, mówcie, kim jesteście.
Miarkuj słowa, komendancie, stoisz przed trzema czarnymi orłami, które strach sieją po świecie swoimi czynami. Nasze szpony rozszarpią ci serca, nasze dusze rozerwą ci duszę.
Ziemię i niebo wzruszę, się do pokory zmuszę.
Twoją ojczyznę w niwecz zduszę i skruszę.
Rozwinęły wolne skrzydła w sam podniebny szlak. Niepodległa, zmartwychwstała, niechaj dzwoni dzwon. Niech w niebiosa pieśń się wzbija z wszystkich polskich stron.
Kolejnego dnia delegacje kilku uczniów ze wszystkich klas Zespołu Szkół nr 1 w Zbąszyniu wraz z opiekunką samorządu panią profesor Martą Misiewicz i profesor Magdaleną Cieślak udały się do kościoła i pod pomnik.
Pod pomnikiem odbyło się symboliczne zapalenie zniczy i złożenie kwiatów.
W Zbąszyniu stało się to już tradycją.
Dziękujemy wszystkim tam przybyłym uczniom reprezentującym naszą szkołę.
Wojenko, wojenko, cóżeś ty za pani, że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Chłopcy malowani, sami wybierani. Wojenko, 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 cóżeś ty za pani? Wojenko, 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 cóżeś ty za pani? Na wojence ładnie, kto Boga uprosi, żołnierze strzelają, żołnierze strzelają, Pan Bóg kule nosi. Żołnierze strzelają, żołnierze strzelają, Pan Bóg kule nosi. Maszeruje wiara, pot się krwawy leje. Raz, dwa, stąpaj bracie, raz, dwa, stąpaj bracie, bo tak Polska grzeje. Raz, dwa, stąpaj bracie, raz, dwa, stąpaj bracie, bo tak Polska grzeje. Wojenko, wojenko, co za moc jest w tobie? Kogo ty pokochasz, kogo ty pokochasz, w zimnym leży grobie. Kogo ty pokochasz, kogo ty pokochasz, w zimnym leży grobie. Ten już w grobie leży, z dala od rodziny, a za nim pozostał, a za nim pozostał cichy płacz dziewczyny.
W ostatnim dniu tych świątecznych obchodów odbył się happening w naszej szkole przygotowany przez samorząd uczniowski oraz panią profesor Martę Misiewicz.
Happening dotyczył 91. urodzin Polski.
Dlatego zostało odśpiewane 100 lat dla naszej niepodległej Polski.
Do tego, na prośbę samorządu uczniowskiego, wszyscy uczniowie mieli w tym dniu biało-czerwony akcent w swoim stroju.
Nie zabrakło również na naszych korytarzach dziewcząt roznoszących słodkie upominki.
Do przodu Polsko, do boju Polsko, nie zginiesz nigdy, póki o zwycięstwo grasz. Wygrana będzie nasza, uwierzyć tylko chciej. Biało-czerwonych w sercu miej. Choćby do pokonania sam diabeł nawet był. Zaśpiewaj dziś ze wszystkich sił. Do przodu Polsko, do boju Polsko, nie zginiesz nigdy, póki o zwycięstwo grasz. Do przodu Polsko, do boju Polsko, wygrana będzie.
Mamy nadzieję, że w przyszłym roku o wiele więcej klas przyłączy się do tego typu obchodów i będziemy mogli wspólnie świętować kolejne urodziny naszego kraju.
W tym wydaniu wiadomości to już wszystko.
Żegnamy Was i już zapraszamy na kolejny odcinek.
Do zobaczenia. Żegna Was telewizja Stevie.